O kurde, ale blacha. Kolejna klamra. O, coś jest. O, to będzie jakaś nóżka. To będzie nóżka. Albo od wanny, albo od jakiegoś pieca, albo kozy. Ładna. Fajna nóżka. Także coś tutaj się działo. No, to jest fajne znalezisko. Lubię takie. Widać, że tu ma jeszcze zdobienia. Fajna nóżka, no. Ciekawe. O, tu mamy jakąś... Chyba to jest dekielek drzwiczki od skrzynki elektrycznej. Może na słupa. O, coś chyba jest. Coś takiego. Śruba chyba z uchem. Taki haczyk się trafił. O, coś idzie dużego. Proszę bardzo. O, ciekawy fant. Coś takiego. O, bardzo ciekawe. Tutaj chyba będzie miało jakieś napisy. Ale widać, że to jest odlew. Może jakieś zdobienie do bryczki, do jakiegoś wozu konnego, nie wiem, ale bardzo fajny fancik. Naprawdę takie lubię. To jest spoko. Śruba kolejowa wyszła. Także bardzo fajne miejsce tu jest. Naprawdę jestem zadowolony. Jak na razie. Muszę powiedzieć, że wychodzą tutaj fanty. Tutaj mamy jakiś stary hak, a tutaj taka stara zasuwa fajna. Z taką kopułką. Wyszła. O, coś takiego.
Także ciekawie się robi. Naprawdę fajnie rzeczy wychodzą. O, tu mamy stary gwóźdź. Wyszedł. Także to jest też dobry znak. Kolejna śruba wielka. Podejrzewam, że tu będzie wychodzić też kolejówka. Także też tu będzie wychodzić coś takiego, bo mamy dużo jeszcze śrub od podkładów kolejowych. O, ładny ten jest, wielki. O kurde. Klamra ponownie. I od okna. Ramko od okna. A coś idzie. O, mamy pokrętło. Nie wiem, czy od jakiejś zasuwy, czy może od tokarki. Możliwe, że od tokarki. Kawałek podkowy się trafił. Coś takiego wyskoczyło. Nie wiem, czy to będzie sierp, czy coś innego, ale ciekawy fant. Trafiła się podkówka od buta. Tu mi się coś rzuciło w oczy. Myślałem, że to kapsel, ale okazuje się, że dwójeczka wpadła. Będzie do automatu. Eleganciunio. Także okej, pora się ewakuować. Jeszcze może zrobię jakieś 100 metrów od tego miejsca, gdzie jestem. No i zostaje mi druga strona. Może ją dzisiaj przeatakuję, może nie. Zobaczę. Ale naprawdę połów fajny dzisiaj. To jest dopiero drugie wiadro, niecałe zapełnione, a wszystko już mam w samochodzie. Także bardzo fajnie. O, coś czuję, że to chyba nie będzie koniec poszukiwań, bo zaś coś mamy ciężkiego. O kurde.
Jakiś wałek. No wychodzi. No i trafił się trójniczek. 3/4. Wyjście tutaj na 1/2. O, coś idzie bardzo ciężkiego. Bardzo ciężkiego. O kurde. Ale kątownik. O kurde. Ale bydlak. Wielki kątownik. No i wpadł niby fancik mały, ale ciekawy. Wpadł haczyk do zamykania drzwi. Najczęściej spotykany w stodołach. Także coś tu jest. Coś bardzo ciężkiego. Kurde, oderwało się. Ale naprawdę coś było dużego. Zaraz to złapię. O, jest. Chyba, że w pionie wyjdzie. O kurde. Co to kurczę będzie? To będzie rower. Jakiś chyba składak. Z początku myślałem, że to jakiś motorower na pedałka. Jakiś komarek, ale jednak nie. Bo był tutaj zlepiony, myślałem, że tu jest. No i trafił się jakiś składak. Także wychodzi. O, tu jest jeszcze główka. Czyli składak to był. Okej, to by było na tyle. Krótkie podsumowanie. Naprawdę bardzo się cieszę. Mnóstwo tego wyszło. Bardzo dużo różności trafiłem. A zacznę szybko tak. Mamy tutaj taką nóżkę żeliwną. Może to jest od jakiejś starej kozy stojącej. Albo od wanny żeliwnej. Bo to jest żeliwo. To jest stop żeliwo na pewno. Mamy prawie połowę składaka. Trafił się prawie cały składak. Śruby. Mnóstwo elementów też grubszych, takich jak ten kątownik. Też mega gruby. Jakieś blachy, tabliczka. No mnóstwo, mnóstwo wyszło rzeczy. Ten też jest fant ciekawy. Nie wiem, co to jest.
Tu ma takie zakończenie cienkie. No i ten element jest dla mnie bardzo ciekawy. To też jest żeliwo. Kojarzy mi się to tak, albo to jest bok zakończenia od jakiejś taczanki, albo od może jakiejś bryczki konnej, albo to może być też uchwyt od ławeczki parkowej, takiej publicznej. Także bardzo ciekawy to jest też element. A reszta drobnica, ale w sumie nie było aż takiej bardzo małej drobnicy, wyszły duże elementy. Także cieszę się z dzisiejszego połowu. Także to by było na tyle.